A więc widzowie, mamy świąteczny update w Brookhaven RP. W dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie sekrety, które zostały dodane w tym update'cie, a jest ich dosyć sporo w sumie. I też pokażę wam inne rzeczy, które zostały dodane i które tutaj są takie zwykłymi po prostu rzeczami. Ale oglądajcie ten film do końca, aby się dowiedzieć o wszystkich sekretach z tego update'u. Także widzowie, lecimy do pierwszej rzeczy, która się zmieniła i którą już na pewno teraz zauważyliście. Także widzowie, zmiana naszego pięknego miasta. Ogólnie tutaj została dodana taka wielka choinka. No tutaj jakieś ozdoby, światełka, mamy też sanie, renifery i w ogóle jest mega super, bo tylko że to jest za premium niestety i będziemy mogli, widzowie, sobie po prostu latać helikopterem, znaczy nie helikopterem, tylko właśnie saniami z reniferami, jako święty Mikołaj, także to jest w ogóle super, ale do tego potrzebujemy mieć właśnie premium, także to jest pierwsza rzecz, która została dodana. Sekrety zrobimy sobie, widzowie, tak gdzieś myślę na końcu odcinka czy coś takiego, także koniecznie oglądajcie do końca ten odcinek, jeżeli to zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli cieszycie się, że i też zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli cieszycie się, że już niedługo są święta. Ja się mega cieszę, więc bym zostawił łapeczkę i też zostawię. Także wy zostawcie łapeczkę, jeżeli się cieszycie. Okej, i widzowie, ozdoby mamy takie, że są tutaj jakieś światełka na sufitach, jakieś tutaj takie, widzicie, światełka na tym napisie. Tu są jakieś takie fajne te billboardy, takie też świąteczne troszkę. Ta choinka taka wielka, tutaj jakieś te mniejsze choinki. No naprawdę dosyć sporo tych rzeczy, tutaj są jakieś prezenty, dużo, dużo świątecznych rzeczy. W ogóle też został dodany ocean do tego update'u. Swoją drogą jest to moim zdaniem głupi pomysł, żeby dodawać ocean i święta w jednym czasie, bo no to jest troszkę się nie łączy ze sobą, no ale trudno. Tam mamy też jakąś kokardę, także tak to widzowie wszystko wygląda. Także pierwszą rzeczą, która się zmieniła, jest to właśnie nasze ukochane miasto Brookhaven RP, ponieważ całe miasto się zmieniło, no bo widzowie zostały dodane ozdoby, no i tak to teraz wygląda. Dla mnie jest to naprawdę mega fajnie klimatyczne, tym bardziej jak sobie zrobimy noc, to już jest w ogóle mega epickie, bo zobaczcie, kiedy sobie zrobimy ciemno, to wtedy zobaczcie, jak to wygląda. Patrzcie na to. Wow, jaki świąteczny klimat po prostu, mega fajna sprawa. Także to jest pierwsza rzecz, która została dodana, a właściwie to druga, bo pierwszą rzeczą były te sanie renifera. Dobra widzowie, lecimy do następnej rzeczy, czyli widzowie oczywiście ozdoby na domkach, no bo to wiadomo, to też musiało zostać dodane. W sumie to na każdym domku mamy jakieś ozdoby, ja wam nie będę pokazywał na wszystkich domkach, no bo wiadomo, w każdym domku są ozdoby, więc to sobie możecie sami sprawdzić na jakimś waszym ulubionym domku, jak wyglądają ozdoby, bo myślę, że na pewno taki macie ulubiony swój domek na Brookhaven. Ja na przykład mam jak najbardziej, nie jest to co prawda ten, ale tak on wygląda, widzowie. Tu ma jakieś gwiazdki takie na zewnątrz, w środku widzowie, może sobie po prostu podejdziemy, zobaczymy, jak on wygląda w środku. Tu widzę, że ma jakieś skarpety świąteczne, ja bardzo lubię w ogóle takie coś, bo skarpety świąteczne przy kominku to mi się bardzo kojarzy ze świętami, także bardzo mi się to podoba. Tu mamy oczywiście choinkę, no to w każdym domu jest choinka, to wiadomo. Tutaj widzowie, czy coś mamy? No nie, w sumie tutaj w tym domku nie ma jakoś dużo ozdób, bo właściwie tu mamy tylko choinkę i skarpetki. Serio, tylko w tym domku są dwie małe ozdoby? Kurczę, no dosyć słabo, może zobaczymy sobie u góry, czy coś jest. No bo widzowie, troszkę mało tych ozdób świątecznych, ja wam szczerze powiem. No nie, tutaj nic nie ma. Dobra, to zobaczymy sobie na inny domek też. Pokażę wam widzowie może kilka domków, może tak z dwa domki. Pokażę wam, jakie są tutaj ozdoby.
Pokażę wam też mój w sumie chociaż ej, jestem ciekawy, jak ten domek się ozdobił na święta, bo to jest rakieta świąteczna, także to jest po prostu rakieta. Zobaczymy, jak się zamieni na jakąś świąteczną, uwaga. Okej, ma jakieś ozdoby, to są po prostu takie lampki, takie światełka, takie śnieżynki. No dobra, to też w sumie fajnie. No i myślę, że nawet git. Zobaczymy, czy jest w środku jakaś choinka, czy coś. No bo to jest dosyć ciekawe, jak może ten dom po prostu wyglądać świątecznie. Jak to otworzyć? Okej, w ten sposób, ale widzę, że tutaj choinki nie ma. Chociaż ja też nie za bardzo znam ten domek, ale sobie zobaczymy. Może wejdziemy gdzieś tu do góry i może wtedy będzie choinka. Halo, halo, czy mam tu choinkę? Oj, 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 widzę, że nie ma choinki. No dobra, no to szkoda. Domek bez choinki niestety, no ale to też nie taki domek do końca, tylko no też rakieta. No ale dobra, nie ma choinki, także byłem właśnie ciekawy, jak oni to rozwiązali. Chyba że jest tam na dole też. Chociaż nie wiem, czy coś na dole tutaj jest, bo widzę, że chyba nie ma do końca. Także okej, no nic tutaj nie ma, zdecydowanie. Dobra, także jak widać, nie każdy domek jest mega fajnie ozdobiony. Na przykład ten, no tak nie do końca jest ozdobiony, ale widzowie, dużo, no praktycznie większość jest ozdobiona, wiecie, ma choinkę i tak dalej. Także to jest kolejna rzecz, która się, widzowie, tutaj zmieniła w tym update'cie. I widzowie, kolejną rzeczą, bardzo, bardzo fajną, która mi się podoba, zresztą to też było przez cały rok, ale widzowie, teraz nam się to dużo bardziej przyda, ponieważ mamy te propsy oczywiście. Tutaj jest bardzo dużo rzeczy, które możemy sobie właśnie rozłożyć. Tu są <clears throat> też jakieś halloweenowe, zobaczcie, na przykład możemy sobie tutaj, poczekajcie, ja wam pokażę, jak wyglądają. Takie są na przykład halloweenowe, jakieś nagrobki, dynie, większe dynie, mniejsze, dużo jest wyboru. I mamy też, widzowie, oczywiście świąteczne. Co prawda świąteczne nie ma aż tak dużo jak właśnie tych halloweenowych, no bo wiadomo, no kurczę, znaczy w sumie nie wiem, ja bym zrobił więcej tych świątecznych właśnie, bo to bardziej takie klimatyczne, no ale nic. Mamy taki worek z prezentami, widzowie, tak on właśnie wygląda, także myślę, że nawet git. Widzowie, mamy też bałwana, możemy sobie postawić, to jest w ogóle bardzo fajne, podoba mi się taki bałwanek i sobie nawet pasujemy do siebie, tak mi się wydaje. No nie wiem, dobra widzowie, następną rzeczą, którą możemy zmienić, to jest, oj, coś się tu zepsuło, to jest choinka taka biała. W sumie ciekawa, bo ja raz w roku miałem taką choinkę białą, nie wiem, raczej ludzie nie mają białej choinki, ale ja raz miałem. I powiem wam szczerze, że mi się naprawdę takie podobają. No i tutaj są też takie świeczki świąteczne z prezentami. Także to są tylko cztery chyba, raz, dwa, trzy, cztery ozdoby, jak widać. Są tylko cztery ozdoby świąteczne, halloweenowych jest więcej, bo jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No bardzo, bardzo dużo tego po prostu. A świątecznych niestety nie mamy aż tak dużo, no ale no nic, musimy to jakoś przetrwać, widzowie. I mamy też jednego itemka, który został dodany. Jego po prostu przez cały rok nie możemy mieć i jest to taki lizak, chociaż bardzo szkoda, bo fajnie by było, gdyby taki item po prostu był na co dzień, bo on w sumie wygląda trochę świątecznie, ale wcale nie musi być taki świąteczny. No ogólnie pasuje do świąt, ale wcale też nie musi być taki, wiecie, typowo właśnie zrobiony pod święta. Także no nie wiem, to akurat mogłoby być przez cały rok, chociaż podoba mi się taki itemek i myślę, że to jest fajne, że dodali coś takiego, chociaż mogłoby być więcej, szczerze, tych właśnie świątecznych itemków. Chciałem jeszcze sprawdzić jeden dom, ponieważ sobie przypomniałem, widzowie, o właśnie, ten dom, podwodny dom. Jestem ciekawy, czy tam zrobili chociaż choinkę, bo to są właśnie takie ciekawe domy, w których raczej na co dzień się i nie używa i zobaczcie, czy on jest ozdobiony tutaj na święta. Dobra, mamy świąteczne skarpety, to fajnie, a czy będzie choinka?
Choinki chyba nie widzę, oj, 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 naprawdę nie ma choinki, bardzo szkoda, bo taki, wiecie, to by dodało fajnego klimatu do takich domków, ale widzę, że no chyba choinki niestety tutaj nie znajdziemy. No nic, ale przynajmniej jest troszkę bardziej ozdobiony niż ta rakieta, bo rakieta w środku nie miała totalnie nic, a to przynajmniej ma, widzowie, te skarpety świąteczne, no nic. Dobra, choinki nie ma niestety, jak ja mam tutaj wyjść do góry? O, coś takiego, a tu jest jeszcze wyjście do góry, aha, dobra, bo to już jest na zewnątrz, no okej. I na zewnątrz też mamy takie po prostu gwiazdki, także okej, ciekawie ten domek wygląda, chciałem właśnie sprawdzić. Dobra, i widzowie, w sumie to myślę, że mogę już przejść do sekretów, bo tak naprawdę to jest wszystko, co zostało dodane, chociaż też wam pokażę może inne rzeczy niż świąteczne, bo to był dosyć duży update, ponieważ zostało też dodane tutaj, widzowie, morze oczywiście, o tym pewnie każdy wie, morze czy tam ocean, no jak to woli, ja to nazywam morze raczej częściej. Dobra, wezmę sobie autko, żeby szybciej do was, żeby szybciej na widzowie po prostu podjechać do tego morza. Dam sobie tutaj prędkość 70 i wam pokażę też, jakie nowe łódki zostały dodane, bo tak, mamy łódki, w sensie no nowe, tak naprawdę łódek wcześniej nie było na Brookhaven, także to jest w ogóle mega fajne, że teraz to zostało dodane. Także wam też pokażę. Chociaż moim zdaniem jest to duży, duży minus, ponieważ widzowie, uważam, że ocean powinien zostać dodany w update'cie jakimś wielkanocnym, znaczy wakacyjnym, czy coś takiego. A widzowie, ocean i święta to się w ogóle nie łączy i to powinno być w ogóle w osobnych update'ach moim zdaniem. No i też by mi to bardzo pomogło do serii, bo tak naprawdę teraz ja na głównym kanale tworzę tylko serię, a na tym kanale są takie luźniejsze filmy. No a widzowie, jeżeli ktoś w sumie nie wie, to teraz prowadzę też świąteczną serię, więc zapraszam na główny kanał, który nazywa się Ercio, jeżeli ktoś nie wie, i tam prowadzę mega świąteczną serię, która w ogóle się wam mega, mega, mega podoba, więc jest naprawdę mega fajna, skoro wam się tak bardzo podoba. Dobra, no i widzowie, chciałbym też kiedyś zrobić serię właśnie związaną z tym oceanem. Coś tutaj wymyślę i coś wykorzystam na tej na pewno. A teraz widzowie wam pokażę łódki, które możemy sobie tutaj widzowie mieć. Łódek możemy mieć bardzo dużo, ale nie wszystkie są darmowe. Niektóre są za Game Passa, który kosztuje 300 robuxów, także czy warto, czy nie? No nie wiem, moim zdaniem nie warto, chociaż jeżeli będę robił serię jakąś związaną z tym, no to być może sobie to kupię, ale wiecie, dla mnie to jest też troszeczkę taka inwestycja, można powiedzieć, a dla was to jest wydatek, rozumiecie, o co chodzi, bo ja kupię Game Passy, żeby lepiej wyglądała seria, ale być może mi się to zwróci, a wy po prostu sobie kupicie i będziecie mieli jakieś tam dodatkowe łódki, które no być może, nie wiem, czy wam się będą podobać, czy nie, no wiecie, ten ocean raczej nie będzie jakoś aktualizowany, także tutaj za dużo rzeczy robić nie będziecie w sumie mieli co, także to jest pierwsza łódka, taki skuterek, następną łódką jest widzowie taka już większa, nie wiem za bardzo jak ta łódka się nazywa, ale nie wiem w ogóle czy ma jakąś taką swoją nazwę. Ale ta jest w ogóle dużo szybsza i to jest dziwne, bo raczej myślałem, że skuter wodny jest szybszy, ale widzowie, ta łódka jest szybsza i w sumie mi się bardzo podoba, bardzo fajnie wygląda. Widzowie, to zostały dodane 4 wyspy, czy tam 3, chyba 3 wyspy i widzowie, tak one wyglądają. No nic nie ma na tych wyspach, to są po prostu palmy, widzowie, piasek i ziemia. To jest wszystko na tych wyspach. <clears throat> Także to zostało dodane. Następną łódką, widzowie, jest taka łódka. Ona mi się totalnie nie podoba, nie wiem dlaczego, ale widzowie po prostu, no nie podoba mi się. No i tyle. Dobra, próbuję tutaj wejść do tej łódki, ona jest jakaś zbagowana. No patrzcie, nawet nie mogę usiąść do niej. O, jestem. Okej, no i widzowie, tak ona wygląda. Nie wiem, mi się średnio podoba, szczerze mówiąc, ale być może wam się akurat spodoba. Możemy też ją kolorować, możemy zrobić jakiś taki kolor. No dobra, to jest taka po prostu zwykła łódka, jakaś duża dosyć. Także no, tak ona wygląda. Następną łódką, jaka została dodana, jest to, widzowie, łódka policyjna. Zobaczcie na to, to jest w ogóle mega fajna łódka. Jest dosyć podobna do tej, ale ta mi się podoba, bo jest policyjna. I ma takie właśnie, widzowie, znaczki policyjne, ma też jakieś klaksony, ma jakieś światełka policyjne, także to jest naprawdę mega fajne, mega to też można wykorzystać właśnie do jakiegoś roleplayu czy coś takiego, jakieś właśnie takie policyjne łódki. To jest mega fajne, jakiś pościg na przykład na morzu, to jest mega fajna sprawa. Następną rzeczą, widzowie, która, w sensie ostatnią łódką, która została dodana, jest to taka, można powiedzieć, łódź w sumie, bo to jest taka łódź wojskowa i zobaczcie, jak ona wygląda. Tutaj ma dużo, dużo siedzeń. Tutaj też, widzowie, mamy takie coś do gaszenia. Jak widzicie, jeżeli by był jakiś pożar, jakiś statek by się palił, możemy to wszystko tutaj sobie gasić. I widzowie, następną rzeczą, zobaczcie, jaka na tej łódce jest. To jest w ogóle strzelba, to jest mega fajna sprawa i to jest taka łódka właśnie wojskowa, także to jest chyba moja ulubiona łódka, bardzo, bardzo mi się podoba, chociaż jest dosyć wolna, mi się tak wydaje, ale naprawdę mega, mega ładna. Łódkami za premium, widzowie, znaczy do tego Game Passa, który dodaje nam więcej łódek, to są, widzowie, takie łódki, czyli dwa inne skutery, jakaś taka łódka, jakaś inna policyjna, jakiś jacht, także jacht jest mega mocną rzeczą i to jest fajne. Łódź też jakaś podwodna chyba, także to jest fajne i też jakiś większy statek, no i taka łódka, także czy warto za 300 robuxów? No nie wiem, to już musicie wy ocenić, jeżeli chcecie, to sobie kupcie, jeżeli nie, no to oczywiście nie. Dobra, teraz lecimy, widzowie, do sekretów, ponieważ obiecałem, że na koniec odcinka będą sekrety, także teraz wam, widzowie, pokazuję wszystkie sekrety, które zostały dodane w tym oto update'cie, a jest ich dosyć, no w sumie nie jakoś mega dużo, ale troszeczkę ich jest. Także widzowie, wszystko wam tutaj oczywiście pokażę, tylko musimy się udać najpierw <clears throat> oczywiście na spawna, ponieważ tam są w sumie dwa sekrety aż, które chciałbym wam pokazać. W ogóle też ciekawe jest to, że w sumie został dodany update świąteczny, a tak naprawdę nie ma śniegu na ulicach. To jest bardzo słabe. Wiadomo, nie zawsze powinien być śnieg, bo no wiadomo, ale mogliby zrobić po prostu coś takiego, że częściej, widzowie, na ulicach jest śnieg i że pada śnieg, bo kiedy jesteśmy właścicielem premium, to możemy sobie śnieg przywołać. Ja teraz to zrobię też, żeby był taki fajny klimacik, ale widzowie, kiedy nie jesteśmy właścicielem prywatnego serwera, to tak naprawdę ja ani razu nie widziałem śniegu, który by był na publicznym serwerze, także nie wiem, czy oni o tym zapomnieli, żeby włączyć śnieg, czy coś takiego, ale to jest w ogóle mega dziwna sytuacja, że śniegu po prostu nie ma. No nie wiem. Dobra, wyłączę to padanie śniegu, dlatego że troszeczkę to też może przeszkadzać, widzowie, w sekretach, tylko nie mogę tego niestety wyłączyć, ale dobra, pokażę wam w międzyczasie pierwszy sekret, który jest dosyć lekkim sekretem, takim wiecie, malutkim. Jak ja mogę wyłączyć ten śnieg? Dlaczego on się nie włącza? Czy on się wyłączy teraz? Chyba nie. Wydaje mi się, że się nie wyłączył. O, teraz się chyba wyłączy. Okej. I widzowie, Pierwszy sekret jest w tej oto choince, która jest na spawnie. To jest największa choinka w grze, tak ona wygląda. Oczywiście jest na spawnie. No tutaj myślę, że nie będzie problemu, żeby ją znaleźć, bo kiedy wejdziecie do Brookhaven, to od razu się przy niej pojawicie. I możemy sobie wejść do środka niej i widzowie, w środku znajdziemy takie oto życzenia, czyli Merry Christmas and Happy Holidays, czyli po prostu twórca Brookhaven życzy nam wesołych świąt. Także bardzo miło z jego strony, że to jest taki leciutki sekrecik, ale taki przyjemny, fajny, życzy nam wesołych świąt, także bardzo, bardzo fajnie. Także widzowie, to jest pierwszy sekret i drugi sekret jest dosyć podobny, ale dużo lepszy, to wam właśnie pokażę. I widzowie, ten sekret znajduje się w metrze, w tym tutaj metrze przy spawnie, w tym oto miejscu, przy choince i widzowie, musimy, to jest tak naprawdę sekret w sekrecie, to jest w ogóle śmieszne, ponieważ musimy to, widzowie, zrobić w ten sposób, że klikamy na tą ikonkę miasta, pyk, klikamy i wchodzimy tu. I widzowie, zrobi nam się niewidzialne przejście i możemy sobie tutaj wejść i widzowie, jesteśmy pod spawnem teraz, zobaczcie, jak to wygląda. Jesteśmy teraz dosłownie tutaj, pod tym spawnem, także to jest w ogóle pierwszy sekret, a w tym sekrecie został zrobiony kolejny sekret, to jest w ogóle mega <clears throat> takie dosyć szalone. I widzowie, tutaj widzowie, kiedy sobie jesteśmy pod tym już spawnem, to idziemy w to miejsce i tutaj jest kolejna niewidzialna ściana, idziemy tu i widzowie, mamy kolejny napis, czyli Merry Christmas and Happy Holidays, czyli to samo, czyli życzę nam wesołych świąt, ale to nie jest taki zwykły napis, ponieważ ten napis aktywuje coś dziwnego, to wam za chwilę pokażę. W ogóle tutaj jesteśmy pod fontanną, zobaczcie, to jest mega dziwne. Dobra widzowie, kiedy sobie klikniemy na ten napis, a chociaż nie, kiedy podejdziemy na ten napis, przepraszam, nie klikniemy, tylko podejdziemy do niego, dotkniemy go, to zobaczcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na ogromnym prezencie, który jest, widzowie, na samym szczycie najwyższej góry w grze. I zobaczcie, jak to a właściwie to na szczycie drzewa, który jest na najwyższym szczycie w grze, coś takiego. I widzowie, to jest ogromny prezent, na którym po prostu życzą nam kolejne jakieś życzenia są i to jest taki ogromny prezent, na którym my się znajdujemy, możemy oglądać miasto z góry, to jest naprawdę mega fajne. Wow, i zniknąłem niestety, ten prezent niestety, widzowie, zniknął, także bardzo, bardzo szkoda. Ten prezent jest właśnie tylko taki chwilowy, ponieważ on znika po pewnym czasie, bo też kiedy sobie, widzowie, nie aktywujemy tego sekretu, to na przykład kiedy sobie pójdziemy na dół, to z góry, to z dołu tego prezentu nie widać, jego po prostu nie ma. Dlatego najpierw musimy aktywować ten sekret, wejść w ten napis, żeby ten prezent się pojawił i wtedy na chwilkę dosłownie będziemy mogli z niego skorzystać. Także widzowie, tak to wygląda. To był drugi sekret, który chciałem wam właśnie pokazać w tym oto update'cie. Jest to w sumie ostatni sekret, także napiszcie w komentarzu może, który był wasz ulubiony sekret. No i dziękuję za oglądanie tego filmu, zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, jeżeli cieszycie się, że już niedługo są święta. Ja się bardzo cieszę, nawet mam świąteczny sweter, widzowie. Także dziękuję za oglądanie i siemanko.